Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej przed meczem Legia Górnik Łęczna i bardzo prosimy, żeby w tej sytuacji rzeczywiście skupiać się na tym meczu ligowym. Prosimy o pytania.
Hello, coach.
Hi.
Uh, Górnik Łęczna is so far the biggest surprise, two matches, six points. So what is your attitude uh, before this match?
They have done well. They won the first two matches and um, are a very good home team. Last year they um, won everything at home until the twenty-first of February. And um, to be a team that were promoted last year and for them to, to have s- such a good home record in Ekstraklasa is very impressive. And uh, they have started this season really well, so it will be a tough game for us. But uh, uh, of course, we look forward to, to play them, and we have something to revenge after last year when we lost the final game before Christmas.
Uh, if if uh,
Maybe I'll translate. Mhm. Jakie nastawienie y, ma trener przed tym y, niedzielnym meczem y, z Górnikiem? Trener y, powiedział, że jest to y, dobra drużyna, mm, zwłaszcza jeśli chodzi o występy na swoim y, boisku. Świadczy o tym ch- chociażby mm, fantastyczny wynik z ubiegłego roku, kiedy ta drużyna nie przegrała spotkania na własnym stadionie do pierwsze, dwudziestego pierwszego lutego. Mm, I taki wynik rzeczywiście może robić e, wrażenie. E, Oczywiście ym, czeka nas ciężki mecz, natomiast e, mamy ochotę zrewanżować się za e, to ostatnie spotkanie, mm, gdzie, e, kiedy przegraliśmy właśnie na, na, na tym boisku.
uh, all players are healthy, everything is okay with Ondrej Duda?
Well, he's not okay. He's, uh, he got hit by a stone, and, uh, of course, uh, incidents like this we don't really want in, in football. And, uh, what happened yesterday was, um, I think, was difficult for everybody. <clears throat> I think, um, uh, we are the first to know that, uh, the football should be decided on the pitch, and it should be only football reasons for depending on who will go through or not. We've, uh, we've had some experience of that in the past, unfortunately. Um, but, uh, when our players, or like Ondrej, were hit with a stone and, uh, we get a big cut, a deep cut, needed stitches. Of course, it will affect his performances and the game, and maybe had to come off, and, and the safety of the players was not, uh, Not in the best uh, possible way. So I think the, when UEFA made the decision to to stop the match because of the safety, they could not guarantee the safety of the players or the officials, and uh, that was, I think, was the right decision to be made at that time. Even though I have sympathy for the for the Kukësi players and coaches who, of course, would like to compete on the pitch, who will go through. But uh, on, under these circumstances and the conditions, I think it was the right decision for the for the UEFA to take. And uh, we just have to wait and see what they will decide on Monday in terms of uh, the rest of it. But uh, um, when players are hit like this in a game with stone, is is of course very, very difficult.
Jak wygląda sytuacja zdrowotna piłkarzy, co w związku z Ondrejem Dudą? Oczywiście trener powiedział, że nie wszystko jest w porządku, kiedy zdarza się taka sytuacja jak ta wczorajsza, kiedy Ondrej został uderzony kamieniem, no to oczywiście nie jest to wszystko, nie jest to sytuacja, którą można uznać za, za prawidłową. Oczywiście jest to dla nas trudne doświadczenie. Sami możemy pierwsi powiedzieć o tym, że wiemy, że, put, że mecz powinien rozstrzygać się na boisku. Mamy doświadczenie ze swojej przyszłości. Jeśli zawodnik jest raniony, była to głęboka rana, musiała zostać zszyta. Nie było już, nie było sensu kontynuować tego meczu. Jeżeli UEFA zdecydowała, że nie zostało zapewnione odpowiednie bezpieczeństwo zawodnikom, znaczy to, że była to dobra decyzja. Grać w takich warunkach rzeczywiście było to bardzo niebezpieczne dla, dla zawodników. Natomiast cały czas czekamy i zobaczymy, jaka konkretnie będzie poniedziałkowa decyzja.
Coach, what about Tomek Jodłowiec injuries and who could replace him in next matches?
Well, Masło did did it in this game. He's done it before uh, for some short spells in games, but uh, um, so he is the most likely candidate to, to replace him if uh, if Jodła is not ready to play on Sunday.
Kto może zastąpić Tomka Jodłowca w tym niedzielnym meczu? Trener powiedział, że najbliżej do tego Michałowi Masłowskiemu, tak jak to było w, w tym wczorajszym spotkaniu. Kilka razy już próbowaliśmy takiego rozwiązania i, i to Michał jest najbliżej tego, by wystąpić, jeśli nie wystąpi Tomek Jodłowiec.
So what do we now uh, know about his injury?
Uh, not much from, from yesterday. It's we not have uh, the chance to uh, take a scan yet to to see uh, The how big or how little, or if there is injury, or if it was just a cramp. So we'll see. Uh, maybe later today or tomorrow we'll maybe have more information. But in the end of the day, if, if he's got pain, there's no chance he can play. So we, we expect him to be out for the game on Sunday. Uh, but for how long he will be out after that, we don't know.
Jaka jest to konkretnie kontuzja? Trener odpowiedział, że ciężko jeszcze w tej chwili powiedzieć. Nie robiliśmy żadnego rentgenu. Natomiast jak duża, jak mała, jak poważna jest to kontuzja, to na pewno dowiemy się dziś lub jutro. Czy jest to poważniejszy uraz, czy tylko naciągnięcie. Natomiast oczywiście, jeżeli zawodnik będzie odczuwał ból, nie będzie gotowy, to, to nie wystąpi.
And I would like uh, to ask about uh, Ondrej Duda. Is it possible that he will play against Górnik?
I don't know. We'll have to see. Uh, he said, uh, like I said, the, the cut was, was deep, but he had a few stitches. Uh, normally, as long as there is not, uh, concussions or he's losing his, uh, awareness, it should be possible to play after a few days. So we will see how he is today and tomorrow, and then we will make a decision on, on Sunday.
Czy jest możliwość, żeby Ondrej Duda wystąpił w niedzielnym meczu? Trener jeszcze tego nie wie, wszystko się okaże. Była to głęboka rana, zawodnik potrzebował kilku szwów. Natomiast normalnie taka, taki uraz wymaga, taka rana wymaga kilku dni odpoczynku. Będziemy go obserwować i dziś, i jutro, i w niedzielę podejmiemy tę decyzję.
And uh, could you say a few words about Legia performance in first half uh, against Kukësi?
Yes, I can. Um, we, um, we were okay without being brilliant. Um, and it was, uh, quite an even game. We scored a fantastic goal with the, with a super pass from Guy to Nikolic. Um, we had some other opportunities we could have got into big, big chances, but we lacked the, the final pass. Uh, they had some chances as well, uh, when they got in between us, and also had a couple of crosses and shots. So I think it was a was an open and, and even ga-, game, uh, with uh, many yellow cards. But, um, it's a European game away from home, which, uh, first time these teams play against each other is it's a quite normal, normal match, I felt. And, uh, we were in a good lead with the score having scored two goals and leading two one when the game was stopped. So result-wise, Uh, that is, um, is a good result for us. So, uh, and of course we would have liked to, to play the game and hope with no incidents happening from the from the supporters. So, so it was only football matters that could decide the game. But of course, with the stone and other things being thrown, and the security, uh, for the players and the official, the UEFA could not guarantee, then that's why UEFA decided to stop the match.
Czy trener mógłby skomentować grę naszego zespołu, em, pierwszą połowę wczorajszego spotkania? Trener przyznał, że nasza gra wyglądała e, dobrze, natomiast e, było to wyrównane spotkanie. Mm, Fantastyczna bramka Nikolicia po świetnym podaniu e, Guilherme. Mm, Zawodnik również e, stworzył e, sobie kilka szans, miał okazję oddać e, strzały. Można powiedzieć, że było to otwarte, wyrównane e, spotkanie, e, w którym pojawiło się również sporo żółtych kartek. E, Europejski mecz e, wyjazdowy, więc e, oczekiwaliśmy właśnie mm, e, tego, tego, co zastaliśmy na boisku. E, Byliśmy w dobrym położeniu, kiedy przerwano, przerwano ten mecz, ponieważ wyszliśmy na prowadzenie mm, dwa do jednego. Trener chciałby rozegrać oczywiście to spotkanie do końca, bez żadnych incydentów. Natomiast e, jeśli pojawiło się e, właśnie kamienie, jeżeli zostały rzucane kamienie w stronę zawodników i nie można było zagwarantować tego bezpieczeństwa, to można powiedzieć, że UEFA podjęła słuszną decyzję.
UEFA makes a decision on Monday, uh, but what kind of decision would satisfy you? And what about uh, the revenge match on Thursday?
Uh, we don't have too many opinions about that. I think um, uh, UEFA will have to make a decision based on the, their rules and how they do things. We, uh, we just have to wait and see. It's not like we, we want this solution or this solution. In, in an ideal world, we would like to play the game, uh, with no incidents, uh, yesterday, and to play the game on Thursday with no incidents, and it would only be football decisions that would, would, uh, decide which team will go through. But, uh, now with this happening, of course, it's, it's up to UEFA to, to decide how they see it and what they think should be the, the solutions. So we are just leaving it to them.
Y, Maybe I will translate firstly.
What about this match?
This, this was
Um, jakiej decyzji y, UEFA oczekujemy w poniedziałek, jaka by nas satysfakcjonowała? Trener e, powiedział, że Nie, nie będziemy tutaj zbyt wiele mówić, ponieważ to UEFA podejmuje decyzję na podstawie z, oczywiście swoich regulaminów. My czekamy. W idealnym świecie chcielibyśmy rozegrać wczorajsze spotkanie bez żadnych incydentów, rozegrać mecz rewanżowy, ponieważ piłka nożna opiera się na tym, co zostaje rozegrane na boisku. Natomiast teraz wszystko zależy od, od decyzji UEFA i będziemy na nią oczekiwać. Czy są jeszcze jakieś pytania? Może, for, you will take the microphone.
Uh, with you team is working f- since uh, Monday, Josep Mora. Can you tell uh, us about something about him?
Sorry, can you say?
Uh, with you team uh, is uh, working with you, Jos- Josep Mora since Monday.
Yes, yes.
Can you tell something about him?
Yes, um, he is um, here on trial to train. Uh, the scouts have been looking at him, and they, um, they've had, um, have some good recommendations from him, on him from others as well, and uh, they wanted to see him together with our players. Uh, so he trained with us on Monday and Tuesday, and I think the plan is for him to play with the second team uh, on Saturday. But uh, this is more uh, for us to, to check and to see, uh, and giving what the, the scouts um, have been seeing and what they've been told. So it's, it's, it's very open, and uh, it's more for, for them to have a look at him.
Co trener sądzi o zawodniku, o Josepie Mora, który trenuje z nami od poniedziałku? Trener powiedział, że rzeczywiście zawodnik ten był obserwowany przez naszych skautów, miał dobre rekomendacje, więc chcielibyśmy zobaczyć, jak prezentuje się z naszą drużyną. Zawodnik trenował z pierwszym zespołem w poniedziałek i wtorek. Plan jest taki, by rozegrał również sparring w sobotę z drugim zespołem. Bardziej chodzi o to, żeby przyjrzeć się temu zawodnikowi, zweryfikować opinie, jakie, jakie mamy na jego temat i sprawdzić, jak prezentuje się z naszym zespołem. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.